A wracając, Kalina, do naszych rzeczywiście aniołów stróżów, bo jesteśmy na tym etapie, gdzie po rekrutacji, po, po szkoleniach przechodzi człowiek, powiedzmy, do rzeczywistości gabinetowej, tam sam wybiera swojego opiekuna i jaki zakres obowiązków ma ten, czy co, co ma wykonać ten opiekun? Czy rzeczywiście nowy pracownik ma prawo do tego, żeby chodzić za nim, powiedzmy, w ślad w ślad i ciągać go za rękę i mówić, powiedz mi jak to, powiedz mi jak to, czy ten, powiedzmy, buddy, ten anioł stróż prowadzi go krok po kroku i codziennie coś mu nowego wytycza, sprawdza i tak dalej. Jak to wygląda?
Ten, zadaniem tego anioła stróża jest absolutnie nie jest prowadzenie za rękę nowego pracownika. Anioł stróż jest po to, żeby móc odpowiedzieć na wątpliwości, nurtujące pytania nowego pracownika. Takim aniołem stróżem, który rozporządza grafikiem danej osoby i jego szkoleniami i jego ewentualną pracą, wdrożeniem tej pracy, jest koordynator danej placówki. I ta osoba mówi, jesteś obecny w takich i w takich godzinach tutaj, a kolejnego dnia w takich i w takich godzinach jesteś na innej placówce, ponieważ tam będą się odbywały szkolenia z zabiegów i na tych szkoleniach musisz być. Kolejną rzeczą, którą też robimy, to przez pierwszy tydzień, no nie pracy, bo trudno to nazwać pracą, ale może procesem onboardingu, nazwijmy ten, ten pierwszy tydzień poszkoleniowy, jest to, że dla każdego pracownika sadzamy przy koordynatorze innej placówki, czyli ten osobnik maszeruje od La Perli do La Perli. Ważne jest to, żeby on się wszędzie dobrze czuł, ważne jest to, żeby on zrozumiał, że musi przestrzegać pewne zasady, że po lewej stronie leży taki i taki segregator, taki tak opisany i jak będzie na jednej placówce, to w tym samym miejscu go znajdzie. Że jak jest ważna informacja do przekazania, to w jakiej formie komu się ją przekazuje. Że jak się maila otworzyło, nawet przez przypadek, to trzeba coś z nim zrobić, na pewno nie usunąć i nie zostawić na maila nieodpisanego, skoro ktoś dostał informację, że on został przez nas odczytany. Tysiące różnych rzeczy stopniowo, stopniowo, stopniowo wdrażamy przez informowanie o tym, co na tej placówce ma się dziać, jak ma się dziać. I nie ma anioła stróża. Anioł stróż nie istnieje. To, to, to jest, to jest tak, że dana osoba idzie na przykład na Wilczą, koordynatorem jest pani Monika i pani Monika dyktuje mu informacje codziennie, na bieżąco, gdzie on kolejnego dnia ma być. Kolejną ważną rzeczą, która jest potrzebna, to jest zwykła kartka papieru, na której są rozpisane szkolenia i plan pracy takiego nowego pracownika.
Mhm.
I on zbiera podpisy po, każ- po każdym szkoleniu, tak? Bo pytasz mnie się, jak my weryfikujemy pewne rzeczy. No jeżeli ja przeprowadzę szkolenie na przykład z teorii chirurgii plastycznej, tak? Jak, jaką wiedzę moi pracownicy muszą mieć o chirurgii plastycznej w La Perli, I mam przed sobą audytorium czterech osób i widzę, że wszystkie są angaż-, zaangażowane, pytają, słuchają, a jedna ma to kompletnie w nosie, no to ja jej po prostu nie podpiszę tego. Jak ona, jak ona nie przyniesie do H R-u podpisanego całego kwestionariusza, no to automatycznie ona nie przeszła szkolenia.
Mhm, mhm.
Także to są teorie. W praktyce to nie miało miejsca, bo jest tak uściślony w tej chwili sam proces rekrutacji, że udało nam się, e, pozyskać osoby na tyle wartościowe, że one nie odpadły w tych pierwszych tygodniach. Zupełnie nie zdają, zdają egzamin. Mam, e, osoby takie, którym się bardzo dokładnie przyglądam i zastanawiam się, czy chcę z nim pracować, czy nie, ale to jest znowu zasada trzech ostrzeżeń. No nie można komuś, e, zaproponować pracy i bardzo szybko mu podziękować, bo to też nie na tym polega. Trzeba mu dać szansę, czyli trzeba mu bardzo jasno powiedzieć, dlaczego on nie spełnia moich oczekiwań i gdzie on ma się poprawić.
Mhm.
I ja to mogę zrobić dwa, maksymalnie trzy razy, a tak naprawdę trzeci raz, jeżeli nie skutkuje, no to trzeba się podzielić, to trzeba podziękować.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że szkoda mojego czasu, moich pracowników i szkoda tego nowego pracownika, z którego tak i tak nic nie będzie, jeżeli my widzimy, że on nie chce, nie umie, nie potrafi. Bardzo często jest to spowodowane brakiem wiedzy. To nie jest, dlaczego też powiedziałam o tym, że w tej chwili szukamy ludzi z doświadczeniem. No bo my nie mamy czasu uczyć od początku. No jeżeli ktoś nie wie, jakie są podstawowe ruchy masażu, jeżeli ktoś nie wie, jakie są podstawowe zasady pielęgnacji białej, no to ja nie mam czasu uczyć w tej chwili, naprawdę. No tak jak powiedziałam wcześniej podczas naszej rozmowy, jest to czas bardzo specyficzny, czas weryfikacji, czas, kiedy wszyscy musimy pracować na sto procent. My zawsze musimy pracować na sto procent, ale teraz to jest naprawdę czas taki, gdzie musimy się wykazać usługami na sto procent na najwyższym poziomie. Ja zawsze uważałam, że tak trzeba, ale nie zawsze mi się to udawało i wiele razy było tak, że widziałam błędy w swoim zespole, które trzeba było naprawić, na nie nigdy nie było czasu. A w tej chwili przy takim procesie rekrutacji, onboardingu, ja będę eliminowała te błędy. Nic, żaden zając z kapelusza mi nie wyskoczy.